Alleluja, alleluja, alleluja.
Chrystus został ofiarowany jako nasza Pascha. Odprawiajmy nasze święto Panu.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Pierwszego dnia po szabacie, wczesnym rankiem, gdy jeszcze było ciemno, Maria Magdalena udała się do grobu i zobaczyła kamień odsunięty od grobu. Pobiegła więc i przybyła do Szymona Piotra i do drugiego ucznia, którego Jezus miłował, i rzekła do nich: zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go położono. Wyszedł więc Piotr i ów drugi uczeń i szli do grobu. Biegli oni obydwaj razem, lecz ów drugi uczeń wyprzedził Piotra i przybył pierwszy do grobu. A kiedy się nachylił, zobaczył leżące płótna, jednak nie wszedł do środka. Nadszedł potem także Szymon Piotr idący za nim. Wszedł on do wnętrza grobu i ujrzał leżące płótna oraz chustę, która była na jego głowie, leżącą nie razem z płótnami, ale oddzielnie zwiniętą na jednym miejscu. Wtedy wszedł do wnętrza także i ów drugi uczeń, który przybył pierwszy do grobu. Ujrzał i uwierzył. Dotąd bowiem nie rozumieli jeszcze Pisma, które mówi, że On ma powstać z martwych. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Alleluja! Wytęsknione słowo. Nie wiem, czy brakowało go nam przez te czterdzieści dni. Może nawet nie zauważyliśmy jego braku. Ale ten okrzyk radości, wychwalania Boga rzeczywiście pokazuje, że słowa mają swoją treść. I przez słowa możemy wyrazić to, co w nas, nazwać to. A nad rzeczywistością zmartwychwstania, a co za tym idzie, obecności Boga, żywego pośród nas, możemy jedynie właśnie powiedzieć: Alleluja, chwała Panu, niech Pan będzie uwielbiony. To słowo, które dzisiaj tak uroczyście wybrzmiewa, to słowo, które pokazuje, że myśl i modlitwa chrześcijanina, świadka, koncentruje się wokół wydarzenia żywego Chrystusa, obecnego pośród nas. On rzeczywiście zmartwychwstał, to znaczy żyje. To znaczy człowiek może spotkać się z Nim, o ile chce, o ile uwierzy Słowu i wejdzie w tą głęboką relację z Bogiem objawiającym się. Otworzy przed Nim swoje serce, zawierzy siebie Jemu. Słowo, które Kościół nam dał, świadectwo wiary pierwszego Kościoła apostołów, świadków zmartwychwstania, to punkt wyjścia do tego, by spotkać się z Zbawicielem. By Słowo Boże nie było dla nas tylko treścią komunika- komunikującą nam wydarzenia sprzed dwóch tysięcy lat, ale stały się miłością, którą Bóg objawia każdemu z nas i zaprasza, by ta miłość stała się punktem otwarcia naszych serc na przyjście Chrystusa. On jest tym, jak czytamy w Apokalipsie, który stoi u drzwi i kołacze. Jeśli kto usłyszy Jego głos, to Chrystus wejdzie do niego i będzie z nim wieczerzał.
Pierwsze jest usłyszeć kołatanie i głos Chrystusa. I na ten głos, na to słowo, na tą obecność nie pozostać obojętnym. Piękna jest ta dzisiejsza Ewangelia. Wydaje się taka prosta. Maria Magdalena widzi pusty grób. Maria Magdalena idzie do Piotra, Jana i mówi: zabrano Pana. Ci biegną, aby to zobaczyć. Patrzą, ułożone szaty. Zwyczajna sytuacja. Gdzie tutaj głębia? Ewangelista Jan, uczestnik tych wydarzeń, świadek tego, co przed chwilą słyszeliśmy, autor tego słowa, które przed chwilą słyszeliśmy. Mówi, że zobaczył i uwierzył. Zobaczył i uwierzył. Zobaczył ułożone szaty Jezusa, chustę i uwierzył. Wcześniej nie rozumiał, co to znaczy zmartwychwstać. Kiedy schodził z Piotrem i z, z góry przemienienia, kiedy Chrystus objawił się przed nimi, objawił swoje bóstwo. Rozmawiali wtedy między sobą, co to znaczy powstać z martwych. Rozmawiali, ale nie rozumieli. Piotr wcześniej, kiedy Chrystus mówi, że pójdzie do Jerozolimy, tam zostanie zabity, ukrzyżowany, a trzeciego dnia zmartwychwstanie, nie usłyszał słowa o zmartwychwstaniu, wziął Chrystusa na bok i zaczął robić mu wyrzuty: Panie, nie przyjdzie to nigdy na Ciebie. I dzisiaj ci dwaj apostołowie są świadkami pustego grobu. Ktoś znów mógłby zapytać, dlaczego nie spotkali tam Chrystusa? Dlaczego potrzebowali Chrystusa spotkać dopiero w Galilei? Maria Magdalena, która nie spotkała za pierwszym razem, inne Ewangelii, in, inne Ewangelie powiedzą, że będzie siedzieć przy grobie, płakać i zmartwychwstały Chrystus do niej przyjdzie. Ale Piotr i Jan spotkają Chrystusa zmartwychwstałego dopiero w Galilei.
Idźcie do Galilei, tam mnie spotkacie. Ponieważ dla nich wydarzenie męki, śmierci i tego całego trudu, który Chrystus przeszedł, było tak dojmujące, że wiele w nich połamało, rozbiło. Chociaż ewangelista już pokazuje, że wiadomość, że coś się dzieje nie po ich myśli, jakoś rodzi ich jedność. Biegną razem. To słowo razem nie jest tam bez znaczenia, bo Piotra nie było pod krzyżem. Piotr nie biegł za Janem tylko dlatego, że był starszy. Piotr nie wiedział, gdzie jest grób Jezusa. To Jan był pod krzyżem. To Jan wytrwał do końca. To Jan wiedział, gdzie go pogrzebano. Pójdą do Galilei, posłuszni nakazowi, który przekaże im Maria Magdalena. Ona spotka, Jezus jej powie: idź do moich uczniów, niech idą do Galilei, tam mnie zobaczą. Ponieważ w Galilei działo się największe cuda. To w Galilei zostali powołani. To w Galilei widzieli cudowny połów. To w Galilei widzieli tych, którzy odzyskiwali wzrok. To w Galilei, w Kafarnaum został wyrzucony zły duch. Tam go zobaczą, tam w końcu zrozumieją. Pójdą do miejsca, które ma stać się miejscem spotkania. Miejscem spotkania będzie Galilea, bo Chrystus chce się spotkać i chce, by to spotkanie z Jego umiłowanym uczniem nadało wartość i treść temu wszystkiemu, co przeżył do tej pory, by zrozumiał, by odniósł wydarzenia, w których uczestniczył, do tego faktu, że nagle ktoś, kto był umarły, żyje. Choć poległ wódz życia, króluje dziś żywych, słyszeliśmy przed chwilą.
Ma zatem też i królować w moim sercu. Chrystus ma być żywy w moim życiu. A pokażę to wtedy, kiedy będę chciał się z Nim spotkać. I w Eucharystii, i w modlitwie. Nie tylko przyjść do Kościoła. Przyjść do Kościoła, aby spotkać się z Chrystusem. Nie tylko się pomodlić, ale w modlitwie spotkać się z Chrystusem. Nie tylko być dobrym dla innych ludzi, ale okazać miłosierdzie Chrystusowi obecnemu w drugim człowieku. Chrystus nie przymusza do wiary. Nie pójdzie do Kajfasza, nie pójdzie do Annasza. Nie zobaczy go Piłat. Żaden z nich. Zobaczą go ci, którzy zostali wybrani na świadków, którzy mieli w sobie dobrą wolę, by słowu Chrystusa, Jego objawieniu uwierzyć. I by to spotkanie pogłębiło w nich wiarę. Tak jak będziemy słuchać w najbliższym czasie różnych spotkań z Chrystusem i uczniów z Emaus, aż wreszcie w przyszłą niedzielę Tomasza. Pan mój i Bóg mój. Moi drodzy, przeżywając święta Zmartwychwstania, warto uznać za swoje to słowo, które słyszeliśmy od Pawła skierowane do Kolosan. Umarliście bowiem i wasze życie ukryte jest z Chrystusem w Bogu. Gdy się ukaże Chrystus, nasze życie, wtedy i wy z Nim ukażecie się w chwale. Piękna jest ikona Chrystusa wstępującego do otchłani. Chrystus stojący na połamanych odrzwiach otchłani podaje rękę Adamowi i pociąga go do siebie. Może warto na uczynek przeżyć, przeszyć, przełożyć tą prawdę Chrystus żyje i zacząć przeżywać ją. Spotykam się z Chrystusem, który żyje. Oto zaproszenie dla nas na cały ten święty czas oktawy. Każdy dzień okazja, by spotkać się ze Zmartwychwstałym. Każdy dzień.